Fiat Fullback oczywiście w dużej części przypomina Mitsubishi L200 i trudno się temu dziwić, skoro jest to wspólna konstrukcja oparta właśnie na tym modelu piątej generacji L200. Zmienione zostały reflektory, doszły światła do jazdy dziennej, oczywiście w technologii LED. I co ważne, skrzynia ładunkowa pomieści 1100 kg. Fullback posiada wszystkie tryby jazdy, a więc napęd tylko na tylne koła, napęd na 4 koła do jazdy szosowej do prędkości 100 km na godzinę, oczywiście reduktor i blokadę mechanizmu różnicowego, a więc tryby jazdy przeznaczone wyłącznie do jazdy w ciężkim terenie. Silnik współpracuje albo z sześciobiegową przekładnią manualną, albo z pięciobiegowym automatem. I do tego automatu można by mieć pewne zastrzeżenia. Ta Fullback z tą zabudową skrzyni ładunkowej wygląda bardzo atrakcyjnie. Trzeba przyznać, że zarówno spoiler, zarówno ten podest z miejscem do mocowania haka holowniczego, to wszystko dodaje dynamiki i takiej niepowtarzalności Fullbackowi. Ale z drugiej strony trzeba przyznać, że widoczność do tyłu jest bardzo ograniczona, bo z jednej strony ograniczają szyba właśnie pokrywy zabudowy, a z drugiej strony szyba kabiny, samej kabiny samochodu, a więc widzimy to, co dzieje się za nami przez dwie szyby, przy czym jedna do tego jest jeszcze przyciemniona. I żeby jeszcze było gorzej, nie posiada wycieraczki. Oczywiście kamera cofania ułatwia manewrowanie tym samochodem, który mierzy 5 metrów 30 centymetrów, a więc jest rzeczywiście potężny. Fullback jest typowym pick-upem, a więc samochodem do każdej pracy. Fiat zdecydował się we współpracy z koncernem Mitsubishi na stworzenie własnego pick-upa na bazie właśnie Mitsubishi L200. Ten samochód wyróżnia się przede wszystkim dużą ładownością, bo na pakę możemy wrzucić nawet do 1100 kg ładunku. Jednak to, co charakteryzuje Fullbacka najbardziej, pod względem stylistycznym oczywiście przód. Taki typowo włoski. Trzeba przyznać, że Włosi mają rękę właśnie do konstruowania, do projektowania nie tylko przodu samochodu, ale w tym przypadku mówimy o pick-upie, a więc ta stylistyka przedniej części pojazdu jest bardzo istotna. Natomiast dzięki elektronicznemu selektorowi trybu napędu 4WD Jedynemu w swoim rodzaju, użytkownik może z łatwością włączyć centralny samoblokujący się mechanizm różnicowy typu Torsen, obsługiwany przez trzy elektronicznie sterowane sprzęgła. One sterują przekazywaniem momentu obrotowego w czasie rzeczywistym i w oparciu o warunki drogowe oraz o prędkość. Wykorzystanie reduktora pozwala dostarczyć większy moment obrotowy na ekstremalnych offroadowych trasach i przy pełnym załadunku. No ma to istotne znaczenie, bo wioząc te 1100 kg cegieł, powiedzmy, na pace, wjedziemy gdzieś na plac budowy, gdzie jest miękka, miękka ziemia, miękki grunt i wówczas napęd 4x4 przyda się znakomicie. Wnętrze Fullbacka, wam zupełnie szczerze powiem, mnie się bardzo podoba, z tego powodu, że jest bardzo komfortowe. Oczywiście mamy twarde plastiki, ale mamy genialną tapicerkę skórzaną tutaj w kolorze czarnym, skóra perforowana. Fullback występuje z jednym silnikiem, turbodoładowanym dieslem o pojemności 2,4 litra i mocy albo 150, albo 180 koni, tak jak w tym przypadku, a więc to jest ta wersja najmocniejsza. No i ta zabudowa tutaj bardzo charakterystyczna, bardzo dodaje fajnej stylistyki. Nie mamy samej paki, a właśnie zabudowaną część. Zabudowa została stworzona przez firmę Mopar. Bardzo praktyczna, bo nie dość, że mamy sporą objętość paki, to jeszcze dodatkowo takie dwa wąskie okienka, które dodają niebywałej stylistyki całej bryle samochodu. Zużycie paliwa dla takiego silnika, dla takiej masy pojazdu nie może być minimalne. Oczywiście tych 10 litrów oleju napędowego na 100 km podczas jazdy miejskiej oczywiście musimy liczyć się z takim zużyciem, ale z drugiej strony trzeba pamiętać, że mimo wszystko te turbodoładowane diesle są oszczędne. Od systemów, które dbają o bezpieczeństwo, jest oczywiście asystent pasa ruchu, są czujniki parkowania, także te elementy podstawowe, które pozwalają dbać o prawidłowość wykonywania manewrów na drodze. I troszkę, chociaż może nie, wam powiem, że właśnie w fullbacku te łopatki do sekwencyjnej zmiany biegów bardzo pasują, one są olbrzymie, one są naprawdę bardzo duże, nie wiem, na oko tak koło 10 cm długości każda z łopatek ma. Natomiast takie same łopatki widziałem kilkanaście dni temu w Alfie Romeo Stelvio i troszkę mnie zdziwiło, że one aż tak duże są. Ale w Stelvio te łopatki są tak duże, bo przy dużych prędkościach łatwiej po prostu sterować sekwencyjnie biegami, nie trzeba tych łopatek nigdzie szukać. Tutaj natomiast ta ich wielkość idealnie Pasuje w proporcjach do całości wnętrza, do całości samochodu.
Together we will have no worries. Together we will do the hardest work. We have no worries to fight until the end. Together we will win no matter what the challenge is. I bet you know that we have no worries. We have no worries to make it tougher. Because we have no worries to fight until the end.
Work never stops. The new Fiat Professional range, built to work 24/7.